Cześć, witamy na kanale Husator. Dzisiaj ponownie montujemy ka- do kasków interkomy marki Ticom, więc dzisiaj postaram się Wam to w skrócie pokazać, jak to robimy, a przypomnę, montujemy Wam to za darmo w momencie, kiedy e, albo po zakupie kasków w naszym e, salonie. To co, zapraszam do oglądania. Na co zwrócić uwagę przy zakupie kasku, jak chcemy założyć interkom? Przede wszystkim w kasku, czy to otwartym, szczękowym, integralnym, musimy mieć w- zrobione w skorupie miejsce na słuchawki, do którego montujemy rzep i później montujemy słuchawki po to, żeby po założeniu tutaj nam nie przeszkadzało i było na równo z wyściółeczką.